Ale nie podjęły nawet próby takiego wybicia. Z góry było wiadomo, jak dzisiaj wiemy, że od momentu zawarcia tej umowy już przygotowywano rozprawę ze stroną związkową. To się stało trzynastego grudnia, ale to nie zdjęło wcale z porządku dnia problemu umowy, problemu porozumienia społecznego. W istocie rzeczy stan wojenny i później następne lata był przygotowywaniem przez władzę partnera do takiej umowy. I ta umowa została zawarta. To jest umowa Okrągłego Stołu. I jak Państwo sięgną do treści tej umowy, to jest taka dosyć gruba książeczka, której nikt na ogół w Polsce dzisiaj nie pamięta. Ja bym Państwu bardzo polecał lekturę, bo tam jest opisane państwo, kraj, gospodarka, której nigdy nie było i nigdy nie będzie. I w momencie, kiedy były podpisywane te porozumienia, myślę, że nikt nie miał złudzeń, że one zostaną zrealizowane. Ta umowa z góry była skazana jako nieaktualna. Ale czy to oznacza, że w Polsce w ogóle nie ma i niepotrzebna jest umowa, właśnie umowa społeczna? Ona jest w moim przekonaniu absolutnie konieczna i tu już przechodzę do, do, do tego, do czego wezwał mnie pan przewodniczący, do określenia tych przesłanek, dla których ona jest absolutnie niezbędna. Są cztery problemy, które nie dadzą się rozwiązać bez szerokiego porozumienia społecznego w Polsce. Po pierwsze, to jest sytuacja demograficzna, która w perspektywie dwudziestu do trzydziestu lat grozi absolutną katastrofą. I odwrócenie tej katastrofy wymaga szczególnej polityki i szczególnych środków. I co do tego musi być zgoda wszystkich w tym zainteresowanych. Władzy państwowej, rządu przede wszystkim, podstawowych środowisk społecznych i elity, i przedstawicieli, i, i, i mas, które to zaakceptują. Drugi problem o zasadniczym charakterze, o którym tu zresztą mówiono, to jest struktura społeczna, której dorobiliśmy się w trakcie transformacji ustrojowej minionych dwudziestu jeden lat. To jest struktura, która w Europie jest nie do utrzymania, która po prostu już w tym momencie, ja twierdzę, jest, a będzie coraz bardziej stawała się zaporą do modernizacji Polski, do jej rozwoju. Sprawa trzecia to jest kwestia poziomu edukacji, oświaty i nauki polskiej. W ciągu tych dwudziestu jeden lat myśmy bardzo rozszerzyli, jak powiem, ilościowo odsetek młodzieży o wyższym formalnie wykształceniu. Ale to się stało kosztem, nie ma co ukrywać, poziomu tego wykształcenia. I nie ukrywam także, że w moim przekonaniu reforma szkolnictwa średniego wymaga zasadniczej zmiany. Ona się nie sprawdziła. I tutaj jest konieczne absolutnie szerokie społeczne porozumienie w tej sprawie. I wreszcie jest sprawa narastająca, która tej wszyscy sobie zdajemy sprawę, wszyscy o tym wiedzą. Nikt tego do końca szczerze powiedzieć nie chce. To jest system emerytalny, który jest bombą z opóźnionym zapłonem, ale opóźnionym tylko do pewnego, do pewnej granicy. Bo w momencie, kiedy dojdzie wreszcie do, że tak powiem, masowego sprawdzenia jego efektywności, okaże się, że po prostu poziom zabezpieczenia emerytów no, będzie po prostu poziomem skandalicznym, że trzeba będzie stosować środki nadzwyczajne. I te cztery, przynajmniej te cztery problemy w moim przekonaniu muszą być przedmiotem szerokiego społecznego w Polsce porozumienia. To nie może być tylko porozumienie związków zawodowych, pracodawców, władzy państwowej. Świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński w pierwszym okresie, zwłaszcza swojej kadencji, nad taką umową, koncepcją takiej umowy myślał. Były pewne przekazane także mnie jako jego doradcy w tym zakresie wskazania. Myśmy wtedy z ówczesnym szefem kancelarii podjęli nawet takie wstępne rozmowy, ale okazało się, że główni partnerzy, związki zawodowe, pracodawcy uważają, że mechanizm trójstronnej komisji jest dla nich zupełnie wystarczający i w zasadzie nie ma potrzeby jego zmiany. Dzisiaj nikt już chyba nie może mieć wątpliwości, że to jest konieczność porozumienia znacznie szerszego, która musi objąć przede wszystkim także wieś, musi objąć środowiska naukowe, musi objąć także korporacje. My mamy taką negatywną ocenę i w dużej mierze słusznie samego pojęcia, ale one są pewnym faktem społecznym w Polsce i one muszą być także włączone w takie porozumienie.
Jak do tego doprowadzić? Proszę Państwa, ja myślę, że hasło, które w tych wyborach na wstępie kampanii wypowiedział Jarosław Kaczyński, skończyć wojnę polsko-polską. To jest podstawowa, to musiałaby być podstawowa przesłanka do podjęcia kroków w tym kierunku. Ale jak obserwuję przebieg tej kampanii, która już dobiega przecież końca, to jestem pesymistą. I chyba Państwo wiedzą dlaczego. Ten apel, który naprawdę musiał Jarosława Kaczyńskiego bardzo wiele kosztować, ale który jest odpowiedzią na absolutną potrzebę polityczną, potrzebę społeczną, potrzebę, powiedziałbym, moralną obecnej chwili, ten apel po prostu zawisł w powietrzu. Nie wiem, co będzie po czwartego lipca, ale na pewno, proszę Państwa, ten problem, problem rozwiązania tych podstawowych spraw i to w trybie porozumienia, a nie walki, nie zejdzie z porządku dziennego. I dlatego ten problem, o którym tu dzisiaj mówimy, to będzie problem podstawowy następnych lat. Takie jest moje głębokie przekonanie.
Dziękuję bardzo. Pani doktor Fedyszak-Radziejowska.
Ja bardzo przepraszam, domagałam się prawa głosu w trakcie wystąpienia pana premiera, bo pomyślałam sobie, i to nie tylko dlatego, że parytety, których jestem przeciwniczką, sprawiają, że mam takie poczucie e, niezrealizowanej w pełni jakby e, mojej wypowiedzi.